Z Ewangelii według świętego Łukasza. Potem wyszedł i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość jakby rzutu kamieniem. Upadł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. Pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Rzekł do nich: czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Drodzy, miałem okazję nie tak dawno rozmawiać z pewną bardzo już sędziwą siostrą zakonną, która od roku leżała w łóżku. Opowiadała mi o swoim smutku wewnętrznym, opowiadała mi o tym, jak bardzo trudno jest jej przyjmować to cierpienie, jak bardzo trudno jest przyjmować je z miłością, z akceptacją. Opowiadała mi o tym, jak dużej irytacji doznaje wtedy, kiedy już sama nie może czegoś fizycznie zrobić. Opowiadała mi o tym, jak jest jej smutno, kiedy czasem nie ma nawet z kim odmówić modlitw, ponieważ wszyscy biegają i mają mnóstwo obowiązków, tych nigdy nie jest mniej, a ona jest pozostawiona często sama sobie, choć trzeba przyznać, że była niesłychanie cudownie zadbana, ale, ale jest jeszcze jakieś życie obok. Mówiła mi: ojcze, ja nie pamiętam, czasem nie umiem odmówić modlitwy Zdrowaś Mario, bo nie pamiętam. I kiedy z nią rozmawiałem, miałem takie głębokie poczucie, że, że jestem w Ogrójcu. I mówię do niej: siostro, to jest twój Ogrójec, to jest ten czas, to jest ten etap życia, to jest ten moment. Pamiętasz, jak się Jezus modlił w Ogrójcu? Bądź wola Twoja, bądź wola Twoja. To jest najważniejsza, najcudowniejsza i w Twojej sytuacji najlepsza modlitwa. Nie martw się, że nie możesz spamiętać innych, że nie możesz ich sobie przypomnieć. Nie martw się, że już nie jesteś w stanie odmówić tych wszystkich, które życie zakonne na ciebie nakłada. Módl się, bądź wola Twoja. Przyznała mi rację. Pogadaliśmy jeszcze chwilę, a kiedy wychodziłem, pożegnawszy się z nią, zawołała mnie jeszcze raz i mówi: ojcze, jak to ja się miałam modlić? Co to ojciec mi radził? Sen niepamięci.
W tym kontekście, w kontekście tej rozmowy pomyślałem sobie, Boże, jak, jaka to jest łaska, że ja jeszcze ciągle mam zdrowe ręce, które są w stanie utrzymać w rękach brewiarz, że ja jeszcze ciągle mam zdrowe nogi, które są w stanie zanieść mnie do kaplicy. Mamy w zakonie takie powiedzenie: bracie, trzymaj się muru, ale chodź do chóru, czyli do zakonnej kaplicy. Powiedzenie cudowne, ale przecież wiem, że niektórzy już nie są w stanie tam dotrzeć fizycznie, a ja ciągle mogę. Mam jeszcze ciągle tyle siły, że mogę unieść Najświętszy Sakrament nad ołtarzem. Jaka to łaska, a jednocześnie widzę, że dotyka mnie sen niepamięci. Czasem, kiedy budzę się rano, z niepokojem uświadamiam sobie, że wszystkie modlitwy dnia wczorajszego, które powinienem odmówić, nie zostały odmówione. Czegoś mi tam zabrakło. Czasem dotyka mnie sen zapomnienia, sen niefrasobliwości. Mówię sobie, no dobrze, jutro pójdę, się pomodlę, przecież kaplica nie zając, nie ucieknie. I przypominam sobie siebie sprzed lat, kiedy jako chłopak jeździłem na rekolekcje powołaniowe do klasztorów i błogosławiłem Pana za to niebo na ziemi, za kaplicę w domu. Przecież nie miałem tego na co dzień. A dzisiaj Pan Jezus mieszka piętro niżej, w kaplicy klasztornej, a niebem na ziemi jest możliwość poczytania książki na chwilę przed snem. Czasem to jest rzeczywiście sen rozleniwienia, zmęczenia, kiedy moja nadaktywność sprawia takie zmęczenie, że już wieczorem rzeczywiście do kaplicy zajrzeć nie mogę. Te wszystkie sny dotykają również mnie. To wszystko jest dosyć rozczarowujące, ale, ale to jeszcze nic. To wszystko może się okazać naprawdę niebezpieczne. I o tym dzisiaj zdaje się mówić Jezus. Czemu śpicie? Czuwajcie, abyście nie ulegli pokusie. Ale jakiej pokusie? Pokusie zdrady i ucieczki. Pokusie walki o Jezusa wyłącznie ludzkimi środkami, często w sposób przemocowy. Pokusie walki o samego siebie, tak naprawdę egoizmu, pokusie rozbicia wspólnotowego. Może pokusie wtopienia się w tłum, żeby mnie nikt nie zauważył, żeby mi nic nie groziło, żebym nie musiał się do niego przyznawać. Jeżeli sen trwa zbyt długo, zamienia się w stan chorobowy, zamienia się w śpiączkę, w stan wegetatywny, stan, w którym człowiek nie ma kontaktu z rzeczywistością. W ogóle nikt nie ma z nim kontaktu. Świat wewnętrzny jest jedynym światem, w którym przebywa. Jest sam, zupełnie sam. Nie jest w stanie ani wpływać na to, co się wokół niego dzieje, ani tego rozumieć. Nie jest w stanie tego przeżywać i doświadczać. Jest zamknięty gdzieś wewnątrz siebie, w wielkiej pustce, w wielkim osamotnieniu.
Jeżeli taki stan dotyczy ciała, czasem pomóc mogą lekarze. Jeżeli taki stan dotyczy ducha, tutaj obudzić może już tylko Bóg. Rozpoczynamy okres Wielkiego Tygodnia. Ostatni tydzień Wielkiego Postu, który można koncertowo przespać. Ja od dziś głoszę rekolekcje w Gnieźnie, rekolekcje wielkopostne. Kiedy proboszcz mnie o nie prosił, zapytałem go, a nie sądzisz, że to będzie dla ludzi zbyt trudne? Cały tydzień w kościele? Odpowiedział mi nie. Ci, którzy zechcą, ci przyjdą. Zaprosimy ludzi po prostu na tydzień dla Boga. Naszą e, okazją, czy naszą możliwością, czy naszym zadaniem wręcz jest stworzyć im szansę, dać im tę szansę. I może, drodzy, dzisiaj czas na takie małe przebudzenie. Może czas uświadomić sobie, że ten tydzień rzeczywiście powinien być tygodniem dla Boga. Może czas wyruszyć do kościoła, póki jeszcze wasze nogi was tam są w stanie zanieść. Bo może nadejść taki czas, że wizyta w kościele będzie elementem niedościgłych marzeń. I może nadejść też taki czas, że odtworzenie modlitwy Zdrowaś Mario dla naszego umysłu będzie prawie niemożliwe. Może warto wykorzystać tę chwilę i dać się poruszyć Jezusowi. Jeżeli On nas nie poruszy, Jego cierpienie, to już nie wiem co. Jedno jest pewne. On jest i będzie z nami w naszych Ogrójcach. Niezależnie od tego, jak trudne stałoby się nasze życie, niezależnie od tego, jak trudne ono dzisiaj jest. On jest z nami. On to rozumie. On tego doświadczył. On to przeżywa z nami. Na ten wielki tydzień niech was błogosławi, strzeże i umacnia dobry i miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.